Dzień dobry moi kochani. Witam się z Wami serdecznie i dzisiaj przychodzę z makijażem takim trochę bardziej szalonym, dlatego że chciałabym Wam pokazać paletkę od Hani Knopińskiej w zielone. Założenie jest takie, że chciałabym używać jakby samych tych cieni. Właściwie nie mam żadnego planu. W każdym razie, no co, bierzemy się za makijaż. Ja przychodzę już ze zrobionymi brwiami i położoną bazą na powieki. Jako bazę posłużył mi korektor z Eveline. No i kochani, muszę się zatrzymać na chwileczkę przy brwiach. Dlaczego? Dlatego, że znalazłam moją idealną pomadę, bo do tej pory, jeżeli chciałam trwalsze brwi, to używałam tego Tintu z Kobo. Natomiast w tej chwili widzę, że pomada od Eveline sprawdza się po prostu świetnie. Natomiast to jest pomada taka, bym powiedziała, tintowata, czyli to nie jest pomada, która jest mega napigmentowana i dlatego tak właśnie bardzo mi się podoba, dlatego że możemy uzyskać nią dość naturalny efekt, właściwie taki efekt, jaki ja uzyskuję cieniami, natomiast wiadomo, pomada jest dużo trwalsza. Mało tego, ona, ponieważ jest na prawdopodobnie po prostu bazie wosku, to te brwi gdzieś tam, wiecie, utrzymuje w ryzach i nie potrzebuje dodatkowego produktu, żeby moje breżniewy ujarzmić. No dobrze, kochani, i to tyle tytułem wstępu. Przechodzimy do robienia makijażu i ja jeszcze mam zmatowiony łuk brwiowy po prostu pudrem. Bo tak jak mówię, nie chciałabym tutaj wprowadzać jakiejś dodatkowej palety. Ja wiem, że Hania mówiła, że, że wszystkie te dziewiątki są paletami uzupełniającymi i to są palety monochromatyczne. Zobaczymy. Ja postaram się dzisiaj przynajmniej makijaż górnej powieki wykonać tylko i wyłącznie tą jedną paletą w zielone. No dobra, to biorę pędzelek od Blendit i to jest numer dwieście dwa. I zaczynamy, słuchajcie, z grubej rury. Biorę sobie ten mandarynkowy zielony. Marynowany. Co ja? Wiecie co, i tak pomyślałam sobie, mandarynkowy, ale mandarynka jest pomarańczowa. I taka, wiecie, galopada myśli, no nie, marynowany zielony. I jedziemy załamanie powieki. I wiecie, jeżeli weźmiemy go odrobinkę, to rzeczywiście możemy uzyskać delikatny efekt. A teraz weźmy więcej, żeby zobaczyć, czy można pogłębić tą, ten piękny kolor. To jest bardzo, w ogóle, słuchajcie, wszystkie żółcie, są, żółcie takie właśnie neonowe kolory są bardzo trudne do uzyskania. Więc zobaczmy, co tutaj można z tego wydobyć. No coś tam można, ale powiem Wam, że chyba spodziewałam się bardziej neonowego efektu. No to załamanie pogłębię sobie floreną.
O, i wychodzi nam taki piękny, trawiasty, zielony kolor. Taki kolor, wiecie, majowej trawki. Więc myślę, że tu się wpisuje w klimat wiosennego makijażu. Chociaż powiem Wam szczerze, że tak naprawdę to miałam największą ochotę na fiolety, bo zaczął u mnie kwitnąć bez i dla mnie to jest najpiękniejszy kwiat na świecie. Zresztą on tak pachnie, poza tym po zimie jesteśmy spragnieni kolorów, kwiatów, faktur, zapachów. No ale doszłam do wniosku, że tyle z Was prosiło mnie o właśnie ten makijaż paletką zieloną. Prosicie, więc macie, ale chyba następny będą, będzie jakiś w fioletach. No, oba te kolory przepięknie się ze sobą łączą. Nie mam z tym najmniejszego problemu. Zobaczcie, przechodzą pięknie jeden w drugi. Wygląda to bardzo ciekawie. Chociaż tak jak mówię, przy mojej tęczówce oka to ta zieleń gdzieś ginie i moje oczy w, w tym makijażu na pewno zginą gdzieś. No dobrze, więc teraz wezmę sobie sukulenty. To jest taki kolor moro, bym powiedziała. Czyli zupełnie dla mnie nietwarzowy, no ale dobra, niech będzie. I tutaj wyznaczam sobie zewnętrzny kącik i wjeżdżamy w załamanie powieki troszkę. Pędzelek Bailey. Teraz łapię z powrotem na, za ten pędzelek i tutaj to wszystko rozcieram, żeby mi się pięknie połączyło. Teraz biorę sobie bluszcz i tym bluszczem będę sobie tutaj wypełniać zewnętrzny kącik. No, pigment to tutaj zobaczcie, jaki jest. Tutaj ściemy nie ma. Tutaj mi się nic, nic nie dzieje z tym. No, pigment to tutaj jest cudny. I przy takich cieniach, przy takich intensywnościach pigmentu pamiętajcie, żeby stosować metodę wklepingu. Bo jeżeli za dużo będziemy, wiecie, rozcierać, to przy takiej pigmentacji po prostu zrobi nam się brudna plama, a nie o to chodzi. Teraz łapię za czyste Hulu P sześćdziesiąt sześć, właśnie dlatego, że jest małe, dlatego, że jest precyzyjne i rozcieram tylko granice tego cienia, bo mając na uwadze jego pigmentację, to jakbym złapała tutaj ten większy, bo zobaczcie, ten jest taki, a tutaj mamy Hulu P sześćdziesiąt sześć, tak? Przy czym te pędzelki mają bardzo, bardzo miękkie włosie. No ale wiecie, Hulu P sześćdziesiąt sześć to jest ta wersja ekonomiczna. To coś za coś.
Ten pędzelek bez żadnej promocji kosztuje siedemnaście złotych, więc czy tam osiemnaście. I poruszam się tylko i wyłącznie na granicy tego cienia. Nie, nie ruszam go nigdzie dalej. I teraz delikatnie sobie rozblenduję to, co mam, tak żeby pozbyć się tej ostrej granicy. Ale tu mi się coś wytraca, czy mi się wydaje? Ale wiecie co? Ten ciemnozielony, widzicie, tu gdzie miałam już nałożony inny cień, czyli cień na cień, to w momencie, kiedy chcę to rozblendować, to mi się wytraca. No, zielone, zielone są trudne. O, ja sobie tu dorzucę. Na całe szczęście daje się, wiecie, doklepać bez problemu. Przypuszczam, że ten y, zielony cień by cudownie wyglądał y, położony na przykład na kredkę albo na pomadkę. Wtedy on by się tak, wiecie, przykleił na amen i by nie było najmniejszego problemu. Natomiast ja zawsze od cieni wymagam tego, żeby mi się kleiły bez żadnej bazy na korektor. I to jest dla mnie najlepszy test cieni. No dobra, ale bez problemu dało się dołożyć, więc spoko. To teraz wezmę sobie odrobinę tego meszku i meszek położymy sobie tutaj na granicę. O. Mhm. Ja delikatnie rozklepuję ten meszek tak dalej, żeby zrobił mi taki ładny tu gradient. Tak, ale wiecie co, ten bluszcz mi się wytraca. Niestety, to trzeba przyznać szczerze, on się po prostu wytraca gdzieś. Jak dotykam, to nie jest to może jakaś tragedia, no niemniej jednak się wytraca i to trzeba sobie szczerze powiedzieć. To teraz bierzemy sobie nektar. Jeżdżą i ogłaszają ten stan pandemii. Wiecie co, powiem Wam szczerze, mnie ta sytuacja już tak wkurza, a już w ogóle noszenie maseczek dla mnie to jest taka głupota, bo dwa czy trzy tygodnie wcześniej pan minister mówił, że maseczki są tylko dla lekarzy i bez sensu jest ich noszenie. Teraz wprowadzili nam nakaz chodzenia w maseczkach. Jak można robić z ludzi takich debili? Najpierw mówić, że nie, nie potrzeba w ogóle, ludzie, o czym wy mówicie, jakie maseczki? A potem zakładajmy maseczki, chronimy życie.
Chrońmy życie, ale nie róbmy z ludzi debili, tylko dlatego, że chcemy przeprowadzić wybory. Sorry, ale musiałam. <laughs> Dobrze, słuchajcie, za to chciałam powiedzieć, że nektar jest przepiękny, kładzie się, zobaczcie, sam się, sam się kładzie, sam się blenduje. No, to tak. No i teraz cień, który z tej palety podoba mi się najbardziej, czyli cień w zielone. Ciekawa jestem, czy mój aparat to uchwyci, ale ten cień ma podton gdzieś turkusu. Jest tak piękny, że to jest po prostu nie do opowiedzenia i z całą pewnością ani moja kamera, ani żadna inna nie odda tego, jak on pięknie wygląda. I ja go sobie tutaj kładę dalej. No spójrzcie i zobaczcie, jaki on jest wielowymiarowy. No Hania, wow. To, że tutaj ten bluszcz mi gdzieś tam, wiecie, lekko się wytracał, trudno, to mi nie przesz... Trudno, tak? Ja takiego cienia nie muszę bardzo często używać. Za to, no, i ten nektar, i zielone. Zobaczcie, tutaj jest monstera. Zobaczcie, ta monstera jaka jest piękna. Ja się właśnie wahałam pomiędzy monsterą a tym w zielone, którego użyć. Natomiast no, ten w zielony mi się podoba najbardziej, dlatego, dlatego jego właśnie w tej chwili używam. I zobaczcie, i to jest cień bez żadnej bazy nałożony, bez niczego. Po prostu one się kleją, lepią do siebie, jak zwał, tak zwał, są cudne. No a żeby jeszcze tak, wiecie, Wam pokazać, tutaj mamy monsterę, w zielone, nektar i meszek. No i w wewnętrzny kącik wezmę odrobinkę tego buszu i zostańcie ze mną do końca, bo na końcu podam Wam kod rabatowy na te pędzle. Nabieram jeszcze tego marynowanego zielonego i delikatnie nim tutaj rozetrę wszystko. No dobrze, moi kochani, to cieniowanie górnej powieki uważam za zakończone. Ja w tej chwili przyciemnię sobie linię rzęs, przykleję sztuczne rzęsy, przeskoczę do tutorialu z podkładem, dlatego że mam nowość, którą chcę przetestować dzisiaj. Więc cóż, widzimy się za chwilę już, że tak powiem, w zrobionym makijażem twarzy, przyklejonych rzęsach i będziemy kończyć dolną powiekę. No dobrze, moi kochani, to jestem już ze zrobioną twarzą i dzisiaj jednak nie testuję podkładu, dlatego że w międzyczasie, słuchajcie, źle się poczułam, musiałam się położyć, więc no trochę to trwało. Dzisiaj testujemy puder. Puder, który rzeczywiście bardzo ładnie bluruje, bardzo ładnie wygląda na twarzy, ale co to jest, dowiecie się w następnym filmiku.
Natomiast chcę tylko powiedzieć, że tak, linię rzęs przyciemniłam oczywiście kredeczką od Eveline. Założyłam sobie takie, jak widzicie, bardzo dramatyczne rzęsy, takie imprezowe, ale doszłam do wniosku, że to jest taki makijaż, który wymaga takich rzęs i użyłam rzęs, które wiedziałam, że pomimo tego, że są takie naprawdę objętościowe, to będą bardzo, bardzo wygodne, komfortowe w noszeniu i są to Party Look od Natural Lashes. I często pytacie mnie się właśnie, jakie rzęsy takie dostępne u nas na rynku, nie z AliExpress, polecam, to te z Natural Lashes naprawdę są świetne, są tak leciusieńkie, że ja ich absolutnie nie czuję, pomimo tego, że zobaczcie, to są takie no duże rzęsy, tak? Zobaczcie, one sięgają prawie że do brwi, natomiast właśnie o taki efekt mi chodziło, ze względu na to, że makijaż oka jest tak mocny. Do tego jeszcze dodałam tą taką pomadkę. Mam nadzieję, że ona jest dostępna. Jest to tanioszka, bo to jest My Secret. My Secret numer dwanaście. No dobrze, to w takim razie przechodzimy do wykańczania dolnej powieki i nabieram odrobinkę tej Floreny na Hulu P sześćdziesiąt sześć, ale naprawdę odrobinkę, dlatego że tutaj będę bardzo uważała, żeby nic mi się nie osypało, ze względu na to, że zielone cienie, wiecie, że są bardzo trudnymi kolorami później w usunięciu i będę rozcierała to, co nałożyłam sobie jakby w pierwszym kroku. Wezmę Hulu P sześćdziesiąt osiem, bo chodzi mi o to, żebym ja tutaj weszła, a ja mam bardzo głęboko osadzone oczy i ja wiem, że tego tak bardzo nie widać, ale tu ja mam bardzo taki trudny, trudne miejsce, bo ono jest takie mocno wgłębione. I tu potrzebuję takiego czubeczka, żeby wiecie, nie narobić sobie bałaganu. To samo robię na drugim oku. I dokładam sobie, wiecie, tak odrobinkę na czubeczek i nakładam, odrobinkę na czubeczek i nakładam. I wtedy mam gwarancję, że tutaj mi się nic nie osypie i że nie będę miała problemu, żeby to posprzątać, bo to tak jakbym nakładała też granatowe, niebieskie cienie. One potrafią nam zrobić naprawdę wielkie kuku. Teraz nabieram tego marynowanego zielonego, nie mandarynkowego, <laughs> tylko marynowanego. Odrobina na czubeczek i będę go bardzo delikatnie tutaj wklepywać. O, w ten sposób. I teraz łączę wszystko ze sobą.
No niestety z każdym rodzajem zieleni musimy bardzo uważać, bo to jest trudny kolor. Jeszcze odrobinka buszu, żeby poprawić to, co, wiecie, zepsułam przy nakładaniu korektora. Teraz jeszcze odrobinka, naprawdę odrobinka tuszu na dolne rzęsy, ale tak, wiecie co, tylko symbolicznie, bo moje rzęsy są strasznie długie, a rzadkie, więc one nie wyglądają najlepiej, jak są mocno wytuszowane. Więc żeby tam było widać, że rzęsy są, ale żeby żadne pajęcze nogi mi się nie porobiły. No dobrze, moi kochani, to makijaż skończony. Podchodziłam do tej paletki w zielone, tak wiecie, jak do jeża, natomiast no to, co mi się udało zmalować, naprawdę mi się podoba. Bardzo jestem ciekawa, jak waszym zdaniem wyszedł ten makijaż. Ja wiem, że moje niebieskie oczy gdzieś w ogóle zginęły w, w tym makijażu i tutaj jakby makijaż rzuca się na pierwszy plan i nie jest to makijaż, który typowo podkreśla urodę, tylko to jest makijaż podkreślający urodę makijażu. <laughs> Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. No niemniej jednak z paletką w zielone pracowało mi się bardzo dobrze. Mam jedno ale, otóż ten najciemniejszy cień Bush, nie wiem czemu przy blendowaniu gdzieś tam mi się wytracał. No to cóż, kochani, jeżeli Wam się podobało, to ja Was bardzo proszę o kciuki do góry. Jeżeli się nie podobało, to do dołu. I napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie właśnie o takich kolorowych makijażach. No tak jak mówię, ja paletką w zielone o dziwo jestem zachwycona. Bo wiecie dobrze, że zielone to są totalnie nie moje kolory. No niemniej jednak uważam, że Hania bardzo dobrze zrobiła, wrzucając ten cień i pomimo tego, że rzeczywiście właściwie to jego nie da się tak w stu procentach wydobyć, dlatego że spójrzcie, spójrzcie, że bezpośrednio po nałożeniu tutaj w wewnętrznym kąciku ta intensywność była dużo większa. W tej chwili on tak jakby zbladł. Niemniej jednak on pozwolił nam na piękne ocieplenie tego makijażu, takie otulenie tych wszystkich zieleni. No i powiem Wam szczerze, że kolor w zielone to jest po prostu totalny hit. On mi się tak podoba, jest kolorem tak nieoczywistym, no po prostu coś genialnego. Tak wyglądają te błyszczące, błyszczące cienie. No są po prostu przepiękne. Przepiękne. Szalenie mi się też podobają tutaj tematy. Tutaj mamy ten przecudowny, on się nazywa Florena. Tutaj mamy ten <laughs> mandarynkowy, oczywiście się śmieję sama z siebie, marynowany zielony. Dalej są te sukulenty. To wierzcie, jeżeli ktoś lubi taki kolor khaki, to, to mu się będzie bardzo podobał. I tutaj mamy, on się nazywa bluszcz. I wiecie, zobaczcie, on się rozciera po prostu jak marzenie, ale nie wiem dlaczego, może, może pędzel za twardy, bo ja Hulu P sześćdziesiąt sześć majdałam, a jednak Hulu P sześćdziesiąt sześć no jest dość, dość sztywne.
No nic, słuchajcie, ja Wam przepięknie dziękuję za to, że jesteście ze mną. Te cienie są po prostu przeboskie. Dziękuję, że tyle czasu wytrzymaliście, że dotrwaliście do, do samego końca. Przypominam Wam, że na Boho Beauty, na stronie Boho Beauty macie minus dwadzieścia procent na hasło Tryfonka, na wszystkie niece-, nieprzecenione pędzle i, e, gąbeczki. Nie wiem, wiecie, jakie przeceny są w tej chwili. Nie wiem również, do kiedy ten rabat ro-, obowiązuje, dlatego że takiej informacji nie dostałam, muszę po prostu zapytać. Mam nadzieję, że będziecie mogli, e, jeszcze z tego rabatu skorzystać. Ja Wam pięknie dziękuję raz jeszcze. Życzę Wam cudownego dnia, wieczoru, popołudnia, kiedykolwiek oglądacie ten film. No i oczywiście serdecznie Was zapraszam na odcinek z pudrem. Buziaki!